Że jeszcze do tego są te środki europejskie, że możemy tą naszą niezdolność do wielkich przedsięwzięć przełamać. Bo przecież w ciągu tych 20 lat już wiele autostrad powinno być wybudowanych, wiele tych rzeczy, których nie zrobiono, powinno być zrobionych bez środków europejskich. No ale tak to wyglądało. To teraz mamy środki europejskie i też się nie daje. No proszę Państwa, tak być nie może. Tak być po prostu nie może. My musimy to przełamać, a jeżeli nie przełamiemy, to każdy będzie mógł powiedzieć. Sami jesteście sobie winni. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, ja myślę, że we wszystkich Państwa imieniu bardzo serdecznie podziękuję Panu Premierowi za dzisiejszą rozmowę tutaj z nami, za dzisiejsze spotkanie. Dziękujemy za przybycie, Panie Premierze, tutaj do nas i tą rozmowę, a wszystkim Państwu bardzo serdecznie dziękuję, mimo nieprzyjaznej pory, nieprzyjaznej pogody, rozległości naszego województwa, trudności z dojazdem, za tak liczny udział w dzisiejszym spotkaniu. Bardzo serdecznie wszystkim Państwu dziękuję. Dziękuję Panu Premierowi.
Ja jeszcze raz serdecznie, bardzo serdecznie dziękuję. To była bardzo interesująca rozmowa. Dziękuję bardzo.